Przed drapankiem zaproszenie na jutrzejszą premierę Maxi Cash Party zadychacza. Wpadajcie i zobaczymy, czy będziemy takie mieli party na jutrzejszej premierce na odcinku. Także widzimy się, widzimy się, zobaczymy, co trafimy. <laughs> Moi drodzy, a dziś witam was na takim bogatszym odcinku, no. 5 dych, normalnie szaleństwo. Moi drodzy, szaleństwo. Hajsy lecą przez serwer po prostu, nie? 50 zł na lotto, czajcie to. <laughs> Oczywiście śmieję się, no ale dla mnie to bogaty odcinek, no bo weźcie, 5 dych wywalcie na te zdrapki, nie? To jest psycha zero. Dobra, <laughs> tak trochę na śmiesznie. Dzisiaj sobie podrapiemy, jak widzicie, playbooka, którego zapowiadałem na wczorajszym odcinku. Zdrapiemy sobie również mega pensję, może kasy i plaster miodu, ale czy to będzie plaster miodu czy głodu, to się przekonamy za moment. Dobra. No, fajnie. Dawno tej zdrapki nie drapałem, także no, przyznam szczerze, cieszę się, że ją mam. Cieszę się, że ją będę drapał. Ale nie ukrywajmy, człowiek to się będzie cieszył, jak coś w niej wygra. I tyle w temat. Bo jak można czuć przyjemność z drapania, jak się już nagrało tego z 700. <laughs> To już jest mózg zdrapany. <laughs> Moi drodzy, szukamy. Szukamy, lecimy. Dobra, tu na razie. Tu musimy mieć trzy takie same symbole. Tak sobie mówię, no przy okazji zawsze objaśniam dla ludzi nowych, dla kogoś, kto wszedł tu przypadkiem, wyświetliło mu się przypadkiem i ogląda te zdrapki, o co tu chodzi? No to tłumaczę sobie tak przy okazji. Tu musicie mieć w każdej grze trzy takie same symbole, wtedy coś wygracie, ale jak nie będziecie mieli, to możecie się pocałować albo zdrapkę pocałować i prosić o to, żeby była łaskawsza następnym razem. <laughs> O, widzicie, mamy dwa banki. Gdybyśmy mieli trzeci, no to będzie wygrana. Ale niestety mamy jakąś koronę, co nikomu jest ona tak naprawdę, no, niepotrzebna. No, tutaj już trzy różne, także no, bez sensu drapać. Koniczynka i plik. A ponadto w tej zdrapce mamy bonusik, gdzie można znaleźć tą uroczą pszczółkę, którą tak naprawdę bardzo chciałbym znaleźć. Ale nie tym razem. Tym razem znaleźliśmy wiśnie. Powiem wam, no tej zdrapki były dwie edycje, no i na żadnej nie udało mi się znaleźć, także no przykro. <laughs> Dobra, idziemy dalej, może kasę. A tą zdrapeczkę wam powiem, że lubię. Ilekroć ją brałem, To ona zawsze coś tam dla mnie miała. Jakąś skrzynię, jakieś fajniejsze wygrane, tam po 10, 20 zł, czy tam 25 w tej zdrapce chyba można. A nie, 20. No, 20 zł, także trafiało się, nie będę mówił, że nie. Dobra, 23, 12, 20, 23, 12, 19, 29. Drapiemy. 36, 8, 11, 22. No i widzicie, no jest skrzynia, także no to jest po prostu morze kasy, no. Ta zdrapka się ze mną lubi, a ja z nią. Także gra muzyka, świat się śmieje. Idziemy dalej. 26, 31, 21 i moi drodzy 25, a pod skrzynią wygraną jaką mamy? No piątka, no ale dobre i to. Lepsze to niż nic, jak to zawsze się mówi, nie? Dobra, no to teraz nadszedł czas już na mega pensję. Mega pensja, wersja czerwona, tak jak moja podkłada. A my sobie drapiemy. A my sobie drapiemy 49. Bardzo fajna warstwa ścieralna, także jak ktoś lubi drapać zdrapki, nie chce się przy tym wkurzać, męczyć, to jak najbardziej polecam Wam tą zdrapeczkę, bo ma bardzo przyjemną warstwę ścieralną. Tylko znajdować wygrane, co nie? <laughs> Tego Wam życzę z całego serca. 49, 47, 37, 25, 22. No i szukamy. I mamy tak. 13, 35, 38, 45 i 24. Także jak widzicie, nic nie trafiliśmy. Idziemy zatem dalej do kolejnego rządku. 19, 48, 34, 28 oraz 27. Też nie widzę, żeby coś było. Dalej 23, 9, 46, 4. No widzicie, tych oboków też nie brakuje jednak w tych zdrapkach. 15, 1, 2, 14 i 21. No, wszystko wskazuje na to, że zdrapka jest pusta, ale gwoli tutaj sprawdzenia odsłaniamy sobie literki kontrolne, które ewidentnie wskazują na jakieś słowo J, ciebie. Także myślę, że to zdrapka chciała mi przekazać. J, ciebie. Resztę sami sobie dopowiedzcie. <laughs> Dobra, moi drodzy. Lecimy. Lecimy z tym playbooczkiem. Playbooczek number 7. Oby był szczęśliwy. Oby był szczęśliwy. Także drapiemy. I mamy tutaj tak. 3, 31. Tutaj mamy kilka najróżniejszych gier. Nawet nie pamiętam już ile, nieważne. Trzeba po prostu drapać po kolei każdą karteczkę, bo to zdrapka w formie książeczki.
3, 31, 2 i 24. Tu, moi drodzy, szukamy tych wygrywających liczb, a ponadto, jak widzicie, taki symbol siódemeczki. No kurde, no to by było marzenie znaleźć wygraną w playbooczku, no. Marzy mi się. <laughs> 26, 19, 15, 25 i 28. Także jak widzicie, tu nie ma nic. Idziemy dalej. Dalej mamy 9. Kurde, czwórka, patrzę, mówię, może 24 będzie, ale nie. <laughs> Niestety, nie tym razem. Dalej mamy trzynastkę, no szkoda, że nie na odwrót. Jedyneczkę i, moi drodzy, i 32. Także bieda. Czekajcie, ja od razu sobie ten proszek wysypię, ten pył ze zdrapek, bo żeby nam później nie przeszkadzał, chociaż i tak na pewno coś będzie przeszkadzało. Dalej zdrapka, a widzicie, 6 stron jest. Dalej zdrapka rubinowa siódemka, szukamy siódemki bądź też rubina. Jak znajdziemy rubin, no to nasza wygrana jest mnożona razy 2. Idziemy. Złoto, lustro, moneta, zegareczek, kufer, pierścionek, szminka, perfumy, perła, korona. Czyli tak jak widzicie, w tej zdrapce mamy 0. <laughs> W tej zdrapce, w tym okienku, w tej grze. Dobra, idziemy dalej. Kolejna to jest szmaragdowa siódemka. I tutaj musimy znaleźć 3 razy symbol siódemki w każdej z gier. No gry są nie w pionie, tylko w poziomie. No i tak sobie szukamy. Czekajcie. O. Także zaraz Wam pokażę. O, jest jedna siódemka, jakiś tam szafirek. No tutaj to akurat, no widzicie. Jedna siódemka, muszą być po prostu 3. Czekajcie, ja tą kamerkę sobie poprawię. O, żebyście lepiej widzieli. Jest jedna siódemeczka i nic więcej. No i właśnie o tym mówiłem, że ta zdrapka właśnie mnie wkurza, bo jak zostają te paprochy pod kolejną stroną, no to tak niefajnie się to drapie. O, mamy dwie siódemki, czy będzie trzecia? No nie będzie. No szkoda. Dobra, idziemy dalej. Gra piąta. 7, róża. Druga siódemka. No już trzeciej niestety nam zabrakło. Idziemy dalej. Jedna siódemeczka, druga siódemeczka i trzeciej też nie ma. No i gra siódma, ostatnia.
Z tego oto szmaragdowego Borblaksa. No i też nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dalej na blacie leży ametystowa siódemka. Mamy 9 szans na wygraną i zasady gry są takie, że musimy znaleźć dwa identyczne symbole w każdej z gry. Czyli na przykład mamy teraz monetę i musielibyśmy mieć obok jeszcze raz monetę. Wtedy jest wygrana. Korona, kufer, no nie ma. Gra czwarta, lustro perła, lustro wór, jakaś tam sztabka zegarek, zegarek, korona, gra ósma, wór, portfel, gra dziewiąta, perła, pierścionek. No dobra, także wychodzi na to, że nie ma. Topazowa siódemka. No już zbliżamy się do końca. Topazowa siódemka. Tu musimy znaleźć, tak jak widzicie, trzy identyczne symbole. A jeżeli w tej grze znajdziemy 3 razy symbol 7, no to nasza wygrana jest mnożona razy 2. Także szukamy trzech takich samych symboli. Póki co świnia podkowa, róża korona, szminka jakiś tam hajs, perfumy coś tam. Nie ma, nie ma. No, nie wygląda to za dobrze, ale zobaczymy. Może zdrapka nas podtrzyma po prostu do końca i na końcu zapierdzieli. Czyli będą tak zwane może emocje do końca. Nie skreślam tej zdrapki. No widzicie. Blisko było. <laughs> Było blisko. Dobrze. Także teraz już nadszedł czas na ostatnią grę, czyli ostatnia strona, szósta z sześciu, diamentowa siódemka. Najpierw zdrapmy sobie grę pierwszą i drapiemy nasz wygrywający symbol. Już Wam pokazuję, o co chodzi. I nasz wygrywający symbol to kufer. Kufra szukamy pod tymi pięknymi diamentami. Perfum, worek, portfel, szmina, korona lustro, moneta i perła. Czyli jak widzicie, nie ma. Nie ma, moi drodzy. No i na koniec nam zostaje jeszcze gra druga. Tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Także zobaczymy. No ale wygląda na to, że nie ma nic. Wygląda na to, że zdrapka nas tu zrobiła w ciula. <laughs> I tak się zgadza. PSB.
Dobra, także no niestety się nie udało, a liczyłem na tego playbuczka. Taka pikna zdrapka, tak cię rzadko biorę. Mogłabyś nas tu zachęcić w końcu. Może byśmy częściej cię brali. No dziś na dzisiejszym odcinku tylko jedna skromna zdrapeczka przynosi wygraną. Może kasy, ważne, że skrzynię żeśmy znaleźli. Przypominam, jutro premierka. Nie wiem, o której godzince wstawię. Mam nadzieję, że rano mi się uda, bo no nie wiem, jak to czasowo wszystko pogodzić, ale postaram się, zrobię wszystko, żeby tak wyszło. Także kochani, teraz się z Wami żegnam. Życzę, tak jak zawsze, pięknego, dobrego dzionka. Trzymajcie się, dzięki, że jesteście, a jak ktoś nowy, zachęcam do subskrypcji i do następnego. Hejka, cześć!